Cały czas porównywałem się do innych. Ich sukcesy równała się moja porażka. Aż w końcu to prawie mnie zniszczyło. Zacząłem chodzić na siłkę, w internecie każdy wyglądał lepiej. Zaczynałem nagrywać na YouTubie, każdy nagrywał lepiej. Zaczynałem działać jako trener, każdy trener miał większą wiedzę, większe zasięgi, więcej klientów i lepszą formę. I wiesz co? Może to jedna wielka iluzja. Bo dlaczego w ogóle się porównujemy i co to robi z naszą psychiką? Za chwilę Ci to pokażę, ale najpierw dlaczego porównywanie się to pułapka i jak działa algorytm porównywania się, potem moja historia, jak prawie się w tym pogubiłem i wreszcie konkretne zasady, jak się z tego wyrwać. Ten film jest dla Ciebie, jeśli chociaż raz poczułeś się za mały, za słaby, spóźniony, gorszy. I zacznijmy sobie od w ogóle pierwszego pytania, czyli dlaczego patrzymy na innych? Bo nasz mózg to taka porównywarka społeczna. Od dziecka uczymy się patrzeć na innych, bo to było przecież ewolucyjnie przydatne. Ale dzisiaj social media to codzienna dawka dopaminy z cudzego życia. Każdy scroll to ktoś bardziej fit, ktoś więcej zarabia, ktoś w Dubaju, a ty na kiblu. FOMO, czyli fear of missing out, bo twój mózg widzi sukcesy innych i myśli, ja coś robię źle, każdemu się udaje, a mi nie. Ale tu jest jeden wielki haczyk, bo nie widzisz całego filmu, tylko wycięte highlightsy, tak zwane kulisy. Dobra, no i już wiesz, dlaczego to robisz, ale co się dzieje, gdy tego nie zatrzymasz? I przechodzimy do drugiej sprawy, czyli co to w ogóle robi z człowiekiem, bo porównywanie się to nie jest inspiracja, to autoagresja z uśmiechem. Serio. Codziennie dostajesz ciosy w ego. Ktoś jest lepszy, więc ja jestem gorszy. Ktoś zrobił więcej, więc ja jestem leniwy. Ktoś ma sukces, więc moje życie to wielka porażka. Rezultat? Spadek samooceny, paraliż decyzyjny, odkładanie życia na potem. I opowiem Ci historię, bo ja przez porównywanie się miałem bardzo niskie samopoczucie. Nie chcę mówić depresja, bo myślę, że nie mam prawa tego diagnozować, ale byłem przybity, czułem, że w środku po prostu gniję i że cały ten mój ekosystem, moje wartości, moje samopoczucie, że wszystko upada i gnije od środka. I wtedy przeczytałem książkę Niedosyt i spełnienie Dana Sullivana i ona tak naprawdę uratowała mi głowę i zmieniła postrzeganie na te wszystkie rzeczy. Bo zacząłem się porównywać do siebie sprzed interwału X, czyli nie czy jestem lepszy od innych, tylko czy jestem lepszy od siebie na przykład sprzed 3 miesięcy. Czy jestem lepszy niż 3 miesiące temu. Efekt? Większy spokój, więcej skupienia i lepsze decyzje. Ale przełom nastąpił dopiero, gdy zadałem sobie to jedno pytanie. I chodzi mi o moment przebudzenia, czyli zobaczyłem siebie w lustrze i zadałem sobie właśnie jedno pytanie. Czyja to jest w ogóle droga? Bo przez lata robiłem wszystko tak jak wszyscy, czyli gimnazjum, liceum, matura, studia, praca. I siedziałem na dietetyce na WUM-ie, jak studiowałem na tym WUM-ie. 2 godziny wykładu bez przerwy. Zblazowani ludzie, nikt już praktycznie nie słuchał. Ja grałem w Pokemony, bo co innego miałem robić tam, jak już kurde po 2 godzinach bez przerwy masz papkę zamiast mózgu, <laughs> twój mózg już nawet skupiony nie jest. I to były moje ostatnie zajęcia na tej uczelni. Rzuciłem te studia.
Żeby nagrywać dla Ciebie takie filmy jak ten. I czy mam monetyzację z tego? Oczywiście, że nie mam. Czy zarabiam z YouTube'a? Nie, nie zarabiam z YouTube'a. Ale czy to się w ogóle opłaca? Nie wiem. Ale zrobiłem coś po swojemu. Przełamałem schemat, odpaliłem nową wersję siebie i nauczyłem się umiejętności, których nikt mi nie zabierze. Jakiś głupi montaż, przemawianie przed kamerą, stawianie w ogóle tych treści, robienie jakichś opisów, miniaturek. To wszystko już zostanie ze mną na zawsze i jak będę głodny więcej, będę chciał tego, to mogę zawsze się w tym rozwijać dalej i tylko polepszać jakby swoje umiejętności w tym. I właśnie, teraz przechodzimy do nowych zasad gry, bo po tamtym dniu wprowadziłem swoje własne reguły, bo jeśli nie grasz według zasad, grasz w cudzej grze. I zasada pierwsza to jest memento mori nad głową. Mam fizyczny napis, jest dosłownie tutaj, na tablicy. Memento mori, czyli pamiętaj, że umrzesz, i przypomina mi, że nie mam czasu, by marnować życie na porównywanie się z kimkolwiek. Przypomina mi w ogóle, że ja nie mam czasu praktycznie na nic i że trzeba go szanować, że to nie jest czas, żeby sobie poskrolować dzisiaj, to nie jest czas, żeby marnować ten czas na jakieś głupie rzeczy, żeby się przejmować. To jest czas właśnie, mój jedyny czas, którego już nie odzyskam i muszę go po prostu wykorzystać. Druga zasada to pozwól im. Z książki o tym samym tytule. Ktoś wygląda lepiej, ma więcej hajsu, ma sukces, pozwól mu. To jest takie proste i tu też mam to zapisane. Pozwól im. I to po prostu polega na tym, że nieważne, co ktoś zrobi, ktoś cię zwyzywa, ktoś się z ciebie śmieje, ktoś ci robi przykrość. Po prostu pozwól tej osobie i tyle, bo nie masz wpływu na to, co ta osoba zrobi. Ktoś cię wyzywa, wkurza cię to? Domyślam się, że tak, ale czy ty myślisz, że masz na to wpływ? Oczywiście, że nie. I możesz się frustrować, możesz próbować zmienić tę osobę, błagać ją, ale to ci nie daje gwarancji sukcesu. I właśnie tu przychodzi ta teoria pozwól im, bo po prostu jak nastawisz sobie w głowę, że ty pozwalasz temu gościowi, że ty tutaj rządzisz i ty decydujesz się, ok, pozwalam ci mnie hejtować, nie mam na ciebie wpływu, to ty jesteś złym człowiekiem, to wtedy wszystko się zmienia. Więc nie odbieraj sobie po prostu spokoju, żeby brać udział w czyjejś jakiejś głupiej zabawie albo różnych takich rzeczach. Zasada trzecia, czyli detoks totalny. Telefon, zawsze jak coś tutaj robię, to telefon ląduje albo w łóżku, albo na parapecie, albo gdzieś tutaj na szafę, bylebym po prostu nie mógł go sięgnąć w zasięgu ręku. Druga sprawa, to zainwestowałem sobie w Pomodoro Cube'a, czyli zamiast jakichś aplikacji, co mi liczą czas, tu mam kostkę, która mi liczy ten czas i przez to nie muszę robić tego na telefonie i po prostu nie korzystam wtedy z tego z telefonu. Co do przeglądarki, to tyle blokad, że naprawdę nie mam jak tam wejść. Mam chyba z 3 różne blokery do przeglądarki, więc żeby wejść na social media, to to jest parę minut roboty.
I często bardzo mi się nie chce. Więc zazwyczaj moja przygoda z social mediami to wygląda tak, że wstawiam content i po prostu wychodzę i tyle, bo już mnie denerwuje samo wchodzenie tam. Bo po prostu uważam, że dopamina z lajków, z jakichś głupich takich rzeczy, to jest najtańszy narkotyk i najgorszy narkotyk dzisiejszych czasów. Zasada czwarta, czyli zatrać się w tym, co kochasz. Trening, nauka, nagrywanie, czytanie. Jak robisz coś z sercem, to nie masz czasu porównywać się do innych, bo masz czas tylko na siebie. I weź to sobie do serca i zacznij robić coś, co kochasz. A jeżeli nie wiesz, co kochasz, no to właśnie to jest ten etap, gdzie trzeba po prostu poeksperymentować i zacząć sobie po prostu rozwijać horyzonty. U mnie się to zaczęło, że zacząłem czytać jakieś głupie książki i czytałem te książki i czytałem ich coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej z różnych tematów i już w końcu jakieś moje zainteresowania to uderzyło i teraz się zniszowałem w konkretną ilość tych książek. Nagrywanie też możesz sobie spróbować. Nikt nie zbiedniał. Jeżeli masz jakąś wartość do przekazania, to egoizmem by było się nią nie dzielić. Więc jeżeli masz jakąś wartość, jakieś przeżycia, to według mnie powinieneś się dzielić tym w internecie i nagrać ten głupi film, wstawić na YouTube'a, albo może nawet na jakieś stories na Instagramie. Po prostu, jeżeli masz wartościową wiedzę do przekazania, która może komuś zmienić życie, uratować życie przed nawet najgorszym, to musisz po prostu się tym dzielić i powinieneś właśnie się zatracić w tym, co kochasz. Nieważne, co to jest, ja ci tego nie powiem, bo cię nie znam. Ty to sam musisz odnaleźć i po prostu cisnąć to codziennie. Zasada piąta, czyli życie jest za krótkie, żeby się w ogóle przejmować. Bo kiedyś usłyszałem coś, co mnie zmiotło. Ktoś powiedział jakiemuś hejterowi, w jakimś podcaście to było, że to był jakiś podcast, że tam właśnie był ziomek i ktoś go tam zhejtował i on powiedział temu hejterowi: i tak zdechniesz, twoje zdanie nic nie znaczy. I to jest może ostre, a jest to bardzo prawdziwe, bo jak pomyślisz, że ktoś cię wyzywa, ktoś jakieś oszczerstwa wobec ciebie rzuca, albo ktoś w ciebie nie wierzy, to jak sobie pomyślisz, że ta osoba na przestrzeni tych tysiąc lat, na przestrzeni tych tysięcy lat, jak sobie pomyślisz, że ta osoba za te 40 lat zdechnie, to tak naprawdę jej zdanie nic nie znaczy. To jest nic na przestrzeni tych wszystkich milionów lat ewolucji, więc tym bardziej nie powinieneś się tym przejmować, więc jeżeli to weźmiesz sobie do serca i tą zasadę pozwól im, to życie się totalnie zmienia w drugą stronę. I jeśli boisz się, co pomyślą inni, to serio, pomyśl o tym zdaniu. Ale jak w ogóle to wszystko zmieniło moje życie? I zaraz ci pokażę, bo tak szczerze, wiesz co? Jak mam być szczery, gdy przestałem patrzeć na innych, wreszcie ruszyłem z miejsca, bo nagle ich droga mnie nie interesowała. W ogóle mnie to nie interesowało. Ale wiesz, co mnie za to zainteresowało? Moja droga. Więc przeszedłem z ich torów na własny asfalt. I prosty komunikat do ciebie, który musisz sobie przetrawić na zimno. Czyli zdecyduj dzisiaj, czyja to droga, twoja czy cudza.
Jak będziesz chciał się porównywać, zadaj sobie te dwa pytania. Jeżeli ten film dał Ci do myślenia, zostaw koniecznie suba, komentarz, cokolwiek. Ale najważniejsze, wyłącz ten film i zapisz jedną decyzję, którą podejmiesz dla siebie. Nie dla atencji, nie dla aprobaty, nie dla porównań, tylko dla siebie, zgodnie z sobą. Bo porównywanie się to najcichszy złodziej i zanim zorientujesz się, że cię okrada, to może być za późno.